Praskie Audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Dziś zapraszamy Państwa na spotkanie z historią rzemiosła, historią fotografii. W trudnym z powodu pandemii roku 2020 otworzyliśmy w Muzeum Warszawskiej Pragi wystawę Warszawiacy – fotografie Mikołaja Grynberga w kolekcji Muzeum Warszawy. Muzeum Pragi będzie można znów odwiedzić 4 marca. Zapraszamy na tę wystawę. Tymczasem warto na naszej stronie znaleźć spacerownik stworzony specjalnie do tej wystawy. Czyta się dobrze, bo napisała go Katarzyna Chudyńska-Szuchnik, która jest dziennikarką i muzealnikiem. Od lat dokumentuje działalność pracowni rzemieślniczych i inicjuje nowe działania wokół warszawskiego rzemiosła.
Spacerownik, o którym chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć, powstał w związku ze zdjęciami wykonanymi przez artystę fotografika, a dziś już bardziej pisarza Mikołaja Grynberga w 2004 roku. Wówczas był on jednym z wielu artystów, którzy na warszawskiej Pradze wynajmowali lokale na pracownie artystyczne. Zdjęcia zawodowców powstały niejako na zamówienie z inicjatywy Galerii Luksfera. Było to pierwsze w Warszawie miejsce zajmujące się sprzedażą fotografii kolekcjonerskiej, organizującą również warsztaty fotograficzne i wystawy. Prowadziły je Katarzyna Żebrowska i Magdalena Przeździak, a mieściło się na terenie dzisiejszego Centrum Praskiego Koneser. Zdjęcia Mikołaja Grynberga z cyklu Zawodowcy są czarno-białe, ale tak naprawdę były wykonane jednym z pierwszych aparatów cyfrowych, które właśnie artyści i fotograficy dostali od producenta, aby zrealizować jakieś zdjęcia reporterskie właśnie na terenie, jakiś materiał rejestrowany na Pradze. Mikołaj Grynberg nie był entuzjastą cyfrowego obrazu i tym wówczas najnowocześniejszym modelem postanowił zrobić zdjęcia w odcieniach sepii, jakby sprzed wojny. A ponieważ wówczas specjalizował się w portretach, poszukiwania swoje prowadził w terenie i uznał, że tą koncepcję najlepiej zrealizuje w miejscach, które mijał codziennie, w małych sklepikach i w pracowniach rzemieślniczych. Cykl Zawodowcy Mikołaja Grynberga jest ważny dla Muzeum Warszawskiej Pragi i dla programu rzemieślniczego, który współcześnie prowadzimy, ponieważ można uznać, że on jako pierwszy w 2004 roku, wychodząc do warsztatów, uwieczniając rzemieślników, uznał, że są oni warci docenienia, odkrycia. W zasadzie można powiedzieć, że to było takie pierwsze odkrycie na nowo rzemiosła jako czegoś ważnego dla kultury, dla lokalnej społeczności, w końcu dla samej historii. Dla pracy badawczej, którą prowadzę od 2015 roku i programu Wykonane na prawym brzegu rzemieślnicy w Muzeum Warszawskiej Pragi, ta wyprawa Mikołaja Grynberga jest szczególnie ważna. Co prawda minęło tylko 16 lat, ale jeśli chodzi o świat rzemiosła, to jest naprawdę bardzo dużo. Wiele tych warsztatów, które Mikołaj Grynberg uwiecznił, po prostu przestało istnieć. I żeby namierzyć miejsca, w których one istniały, znaleźć jakieś ślady, stare szyldy, fragmenty wystaw, rozpoznać te miejsca, faktycznie trzeba było kilku wypraw w teren, dokładnie śladami Mikołaja Grynberga, wielu rozmów z rzemieślnikami, z sąsiadami, a nawet z paniami pracującymi w zakładzie gospodarowania nieruchomościami. Zachęcam Państwa do wyprawy, do spaceru śladem spacerownika inspirowanego zdjęciami zawodowcy Mikołaja Grynberga. Odkryjecie na pewno wiele miejsc, niektóre bardziej, niektóre mniej spektakularne. Będzie to okazja, żeby przejść się po ulicach Starej Pragi, po ulicach Szmulowizny.
Przeczytam Państwu fragment spacerownika pod tytułem Fotografki z Ząbkowskiej i ich sąsiedzi. Bazar ma kilka bram. Wychodzimy tą od ulicy Ząbkowskiej. Drewniany walec z nawiniętym kablem nicią to symbol pracowni Szpulka. Po wizycie w Szpulce warto wejść do Klitki. Pretekstem może być chęć napicia się kawy, potrzeba zrobienia zdjęcia do dokumentów lub odbycia sesji fotograficznej. A nawet poszukiwanie niebanalnego prezentu. To również mała galeria sztuki. Julita Dalbar, artystka fotografka, założyła to miejsce w 2005 roku. Zdążyła poznać i zaprzyjaźnić się z sąsiadami, których dawno już tu nie ma. Z początku wydawało jej się, że skoro nie interesuje się rzeczywistością, nic nie będzie do niej docierać, ale było odwrotnie. Wpadał nonszalancki antykwariusz z naprzeciwka. Lubił testować relacje z właścicielami okolicznych sklepików i knajpek, prosząc o pożyczenie paru stówek na dziewczynki. Do biednych nie należał, mimo to Julita nie dyskutowała. Pożyczała, zawsze oddawał. Gruba rzemieślniczka pracująca po sąsiedzku pozwalała schować u siebie rower. Przy okazji prawiła mądrości. Nie chciało się ich słuchać, ale się sprawdzały. Jak ta, że niedobre są spółki. Julita pamięta też Zofię Cendrowską spod czwórki. Przychodziła do niej pożyczyć papier do drukarki termosublimacyjnej. W zasadzie dla Zofii, prowadzącej praskie fotostudio, właścicielka atelier fotograficznego Klitka była bardziej konkurencją niż kontynuatorką. Zofia robiła zdjęcia ślubne, komunijne. Miała malowane opuszczane tła, jezioro, zamek, stare lampy uruchamiane fleszem z analogowego aparatu, dywan. Mikołaj Grynberg był tym wszystkim zachwycony.
Ale swoją obecnością wprawiał Zofię w zakłopotanie. Czy wyposażenie studia, które służyło niejednemu pokoleniu fotografów w jej rodzinie, to nie obciach? Nie ma już studia Zofii Cendrowskiej, zniknął zakład Fotopelagia Barbary Tylickiej z ulicy Targowej. Świat fotografii tak bardzo się zmienił, a przecież to stąd się wywodzimy, myślał fotograf w trakcie tej wizyty. Ze wszystkich miejsc na Pradze nigdzie nie zależało mu na zrobieniu zdjęcia tak bardzo, jak tam. A propos Fotopelagii wymienionej przez Kasię w spacerowniku. W Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi mamy nagrane wspomnienia ostatniej właścicielki tego studia, pani Barbary Tylickiej.
Lubię to, co robię. Umiałam od dziecka robić odbitki i zdjęcia. Jeszcze na kliszach. 7 lat miałam, kiedy pierwszy raz robiłam i wywoływałam własne zdjęcia. Bałam się strasznie, pamiętam. Ciemno. Także tylko liczyłam szybciutko, żeby zrobić, wywołać te klisze i wyjść. Bałam się, po prostu bałam się. Nie było gotowych zestawów. Natomiast mama miała wszystko w słojach, malutką wagę, przepisy na różne roztwory i ważyła.
Wagę.
Każdy składnik oddzielnie, robiła mieszanki samodzielnie i roztwory później do wywoływania, do utrwalania. Za moich czasów już tego się nie robiło. Poza tym weszła kolorowa fotografia. Już były orwowskie zestawy, już gotowe. Pracowało się, nie było maszyn jeszcze, ręcznie w tankach się wywoływało, były kosze z żyłkami, w których wkładało się papier i w koszach, w tankach się brochało tak, do góry, do dołu, na boki. Te tanki stały w takiej wannie z termostatem, kąpiel wodna, bo najpierw trzeba było to wszystko nagrzać, doprowadzić do odpowiedniej temperatury i później cały czas tą temperaturę się utrzymywało. Spędzało się większość czasu w ciemni. Miałam tylko opory, jak wywoływałam, czy później suszyłam zdjęcia, to w formalinie były moczone na końcu, więc przy suszeniu był smród niesamowity. No więc tylko pilnowałam, żeby dziecko tu nie <laughs> przychodziło w tym okresie, kiedy ja robiłam, była w części mieszkalnej tam u babci. No i ja zajmowałam się wywoływaniem, suszeniem. Po prostu wychowywałam się w atelier, w zakładzie, przy tym aparacie. Chłonęłam to wszystko, jak się siedzi od dziecka i pomaga i tak. Także wydawało mi się to rzeczą naturalną, jak to się robi, skąd to się bierze, jaka kolejność. Wszystko wiedziałam bez nauki, no bo siedziałam, spędzałam czas.
Zakład Fotopelagia działał przy Targowej 64. Prawdopodobnie był to pierwszy usługowy punkt fotograficzny, jaki powstał na Pradze. I od zawsze prowadziły go kobiety.
Zakład został otwarty w 1914 roku przez panią Lucy Goldberg, która razem z mężem prowadziła ten zakład do roku 1935.
Następnie wyjechali do Argentyny, ponieważ byli pochodzenia żydowskiego, przeczuwając sprawy, które się rozpoczęły w Niemczech, ewakuowali się do Ameryki Południowej i zakład odkupiła od nich moja mama. I od 1935 roku do 78 prowadziła mama, od 78 ja razem z mamą prowadziłam, a od 79 już prowadzę samodzielnie. Od początku nazwą była Fotopelagia. Skąd wzięła się Pelagia? No niestety nie wiem. Była to nazwa nadana przez osobę, która założyła ten zakład, czyli przez panią Lucy Goldberg. W czasie wojny to wiem na przykład, że nie było wody, to mama mówi, że chodziła do Wisły po wodę. Zdjęcia się tylko w ciągu dnia naświetlało, były takie specjalne ramki ze szkłem, w które wkładało się papier, klisze i naświetlało się. Magnezja w studio, a tak to naświetlało się słońcem wodę z Wisły. To był taki okres w czasie wojny. Ale mimo to cały czas zakład działał. I Rosjanie jak później weszli, też robili sobie zdjęcia. Nieraz dziwnie mama mówi, że było, bo robili zdjęcia i po 10 zegarków na ręki, żeby było widać te zegarki. No. W 70 bodajże pierwszym roku, czy 70 był remont tej kamienicy gruntowny. I te wszystkie klisze były chwilowo, miały być przeniesione do piwnicy. Wszystko szklane płyty. W koszach wiklinowych robotnicy znosili po schodach na dół do piwnicy, ponieważ byli pijani. Wywalili się, wszystko zostało porysowane, potłuczone, zniszczone, nic nie zostało.
Szukaj nas na muzeumpragi.pl.